Kurwa, spróbować jeszcze. Ostatni. Jeszcze nie dojdę, to pierdolę. No właśnie, na pająka idę. Ja ci w dupę, po co tak nie chodzisz?
No i tak jak padnę, będę radę, to się wybiorę.
Za godziny. Ten czas może się dużo zdarzyć. Na przykład mogę kolegę
Co za moc z ciebie?
Rozpoczyna się pierwsza połowa. David Lopez.
To Arkadiusz mówi.
Czy to wykorzysta? Wybija, ale piłka wciąż w polu.
Arkadiusz jest.
Mamy bramkę, proszę państwa!
Siema.
Słyszałeś? Wlazłeś mu z fify. Zły człowieku.
<laughs> Do bramki wlazłem z piłką.
Pokazujesz, jak lamisz w fifę?
To ty chyba lamisz, nie ja.
Dobra piłka teraz do kolegi. Czy to wykorzysta? Strzela! Ależ piękna bramka!
Jest 2-1.
No, szybko się pozbierali i zdobyli bramkę wyrównującą.
Jak 2-1.
Rzeczywiście odpowiedź natychmiastowa i dokładnie takiej akcji się spodziewaliśmy.
Idę do szukam. Nie masz.
No to się tam wbił. Kurde, co ja zrobiłem?
Piłka opuszcza boisko i za moment grę wznowi bramkarz.
No. Nie lubię, jak przed siebie podaję, jak nikogo nie zamiast do tyłu. Ej, ja padaję. Tata się na tym.
Luiza.
Na... Czekaj, na 204 dawał jej radę.
Robi się niebezpiecznie.
No ale miał legendarne kół.
Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuło.
Nie w tą bramkę biegłem.
Och, ładnie to zrobił. Podanie w pole karne. Będzie strzelał? Kolejny raz nie udaje się zaskoczyć bramkarza. Postrzał niecelny. Mieli szansę na wyrównanie. Amorebieta. David Lopez. Piłkę przejmują rywale.
Nie.
No nie, takich sytuacji nie powinno się marnować.
To się może zdecydowanie zemścić.
Nie mój.
Strata i przy piłce rywale.
Siedź drzewo już może całą piwnicę i już będzie miał wolne cały czas.
No, błąd, strata.
Jutro na wesele.
A mieliśmy jedno zająca cały.
A, no tak.
Juan Rodriguez.
To jeszcze na zająca.
Ja, żeby Szymon wbił po siódme, to on jeszcze nie wbił.
Masilela.
Piłka wciąż w grze. Powstrzymał atak rywala na własnej połowie. Nie mają już nic do stracenia i wygląda na to, że mogą narazić się na kontrę. Ruszą zdecydowanie do ataku.
Bardzo słusznie, nie ma naprawdę na co czekać, trzeba działać.
Chyba już nie mają takiej motywacji w grze i tak prowadzą. Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę. Casquero.
Mogę high five'a zgłosić.
Ostatnie minuty mogą być rozstrzygające.
Za wulgaryzmy.
Ciekawe dla kogo.
Nie.
5 minut do końcowego gwizdka.
A co was pisze?
Wciąż 1-0.
Dlaczego nic nas... Czemu nic na Skype'ie nie dzwoni do mnie?
Znakomicie ze skrzydła. No ładnie to przejął obrońca.
Weź to na widoku.
<laughs>
Uderzenie w stronę bramki. Nie ma gola. Piłka odbita od słupka. Ląduje poza boiskiem. Od własnej bramki rozpoczną grę w końcowych sekundach tego spotkania.
Ola! To kot jest, a nie
Juan Rodriguez. W ostatniej chwili przejęli.
Jeśli tchnienie spadnie, ja kupię je, albo lotnę.
Końcowy gwizdek i koniec meczu.
I ty lotniesz, ja od ciebie kupię.
Ważne zwycięstwo w środku sezonu.
Koniec meczu.
I trzeba powiedzieć, że uczciwie sobie na to zapracowali.
O.